To symboliczny moment,
Panie marszałku, panie posłanki,
bo Donald Tusk jedno z najważniejszych zadań
szybko i bezwzględnie przywrócić rządy prawa w Polsce.
powierzył Adamowi Bodnarowi. Temu, którego osiem lat temu, gdy chciał być rzecznikiem praw obywatelskich, politycy z obozu Tuska gotowi byli odrzucić.
Ja nie, nie złożyłem podpisu pod tą, tą kandydaturą.
Myślałem, żeby zagłosować za, ale później dopiero, bo ja niewiele wiedziałem na temat jego poglądów.
Zachęcał Platformę, żeby po prostu zagłosowali na Zofię Romaszewską.
A to inna symboliczna chwila. Bo Bodnar funkcję przejął od swojego dawnego współpracownika z Biura Rzecznika Praw Obywatelskich.
Marcin Warchoł był współpracownikiem Rzecznika Praw Obywatelskich.
To jest związane z orzekaniem.
I w końcu sam Adam Bodnar jako Rzecznik Praw Obywatelskich stał się symbolem walki o praworządność. A teraz, już w roli ministra sprawiedliwości, tę walkę ma wygrać.
Jak nie on, to kto?
Czy on jest legalistą?
Tak.
Czy my możemy przywracać prawo tak minimalnym bezprawiem? To zdanie Adama jest chyba jasne. Nie.
Musimy Polskę doprowadzić po prostu do, do zwyczajnych, normalnych reguł praworządności.
I pan to zrobi?
Ja to, ja to, tak, ja to zrobię.
Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej w Ministerstwie Sprawiedliwości z udziałem ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Adama Bodnara.
Tu minister sprawiedliwości Adam Bodnar pokazał, jaką drogą chce pójść, by rozwiązać najbardziej palący problem sądownictwa.
Aby przedstawić Państwu główne założenia nowelizacji ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa.
Chodzi o sposób wyboru sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa, dalece inny niż ten wprowadzony przez Zjednoczoną Prawicę. Bodnar ustawą chce odwrócić pisowskie zmiany.
Będą dostępne w taki sposób, aby środowisko sędziowskie miało swoją reprezentację.
Ale o tym za chwilę.
Chciałbym Państwa przywitać serdecznie w budynku Prokuratury Krajowej na ulicy Postępu trzy.
Bo zaledwie kilka godzin później też Adam Bodnar, tym razem jako prokurator generalny, zdecydował o odbiciu prokuratury z rąk ludzi Zbigniewa Ziobry.
Może zacznę od anegdoty. To jest chyba jedyna instytucja publiczna w kraju, która ma wpisany adres do ustawy.
A przy tym pominął pisowską ustawę, która wiązała mu ręce.
Adam Bodnar w czasie spotkania z Dariuszem Barskim wręczył mu dokument stwierdzający, że przywrócenie go do służby czynnej zostało dokonane z naruszeniem obowiązujących przepisów i nie wywołało skutków prawnych.
Wyjaśnijmy, Zjednoczona Prawica na wypadek utraty władzy już w trakcie ubiegłorocznej kampanii wyborczej zmieniła prawo o prokuraturze. Okroiła kompetencje prokuratora generalnego, a wzmocniła prokuratora krajowego, którego nie można odwołać bez pisemnej zgody prezydenta.
Bodnar znalazł jednak sposób na ominięcie pułapki zastawionej przez poprzednią władzę. Uzyskał trzy opinie prawne, z których wynika, że Dariusz Barski to on, bliski współpracownik i kolega Zbigniewa Ziobry, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wrócił do pracy ze stanu spoczynku, czyli prokuratorskiej emerytury, wbrew przepisom, co według Adama Bodnara oznacza, że Barski nadal jest na emeryturze. Nie może zatem kierować prokuraturą. Pełnienie obowiązków prokuratora krajowego premier na wniosek Bodnara powierzył prokuratorowi Jackowi Bilewiczowi, członkowi Stowarzyszenia Prokuratorów Lex Super Omnia, które za rządów Zjednoczonej Prawicy walczyło o odpolitycznienie prokuratury.
E, stworzyli system, który im pozwala.
To zdjęcia sprzed czterech lat, gdy prokuratorzy z tego stowarzyszenia, widzimy Jacka Bilewicza, prezentowali raport o właśnie politycznym zaangażowaniu prokuratorów w czasie rządów Zbigniewa Ziobry.
Nagrywam, bo chcę, żeby pan o tym pamiętał. Pana działanie jest bezprawne.
Decyzja Bodnara o odwołaniu prokuratora krajowego wywołała bunt.
Nowy prokurator krajowy powołany przez pana. W jaki sposób został powołany? Jaką decyzją?
To nagranie wykonał i upublicznił Robert Hernand, zastępca prokuratora generalnego, czyli Bodnara, ale wcześniej Zbigniewa Ziobry.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Witam Państwa na briefingu prasowym ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego.
Ja jestem prokuratorem generalnym.
Zaznaczyć.
Chciałem podkreślić, tak?
Ja wiem, panie ministrze, z całym szacunkiem dla pana ministra, ale uważamy, że to działanie, które zostało podjęte, jest działaniem o charakterze bezprawnym i uprzejmie pana informuję, że w tym zakresie podejmowane są stosowne kroki.
Przeciwko Bodnarowi wystąpił też ten nominat Zbigniewa Ziobry, to prokurator Michał Ostrowski, aktualnie, tak jak Hernand, zastępca Bodnara.
Wspólnie z pozostałymi zastępcami prokuratora generalnego podjęliśmy decyzję o złożeniu zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa.
Do tej sprawy włączył się prezydent, który wyraźnie stanął po stronie Dariusza Barskiego. To zdjęcie z ich spotkania, do którego doszło już po tym, jak Bodnar poinformował Barskiego, że nie jest on czynnym prokuratorem. Tę sprawę prawdopodobnie rozstrzygnie sąd, ale też ta sprawa pokazuje, że Bodnar na drodze do praworządności będzie miał pod górkę, czego zresztą się spodziewał.
Uderzamy w samo jądro zmian i to nie jest tylko i wyłącznie jądro opierające się na ideach, ale także na finansach, no to trudno się dziwić, że jest opór, tak?
Tak mówił w rozmowie z nami tydzień przed ogłoszeniem decyzji dotyczącej Dariusza Barskiego. A w prokuraturze może chodzić też o pieniądze. Spójrzmy, w niespełna dwa lata Dariusz Barski jako prokurator krajowy powołany przez Zbigniewa Ziobrę zarobił łącznie z przyznanymi nagrodami ponad milion złotych. Tak jak wspomniany już Robert Hernand, ten, który nagrał Bodnara i upublicznił to nagranie. Czy inny bliski współpracownik Ziobry, Krzysztof Sierak.
Prokuratura to tylko jeden z obszarów, którymi nowy minister sprawiedliwości i prokurator generalny ma się zająć. Takie zadanie postawił przed nim premier Donald Tusk.
Musimy tu naprawdę odbudować coś, co zostało zrujnowane, czyli państwo prawa ze wszystkimi tego instytucjonalnymi aspektami.
Trzeba nastawić się na działanie krok po kroku i cały czas przesuwanie tej granicy w kierunku państwa praworządnego. I my w to głęboko wierzymy i to się uda.
Czy nie razi pana to, w jaki sposób minister Sienkiewicz postanowił załatwić sprawę mediów publicznych? Bo być może tu też trzeba było krok po kroku i dać sobie ten czas.
Nie, to, nie, to mnie nie razi. To znaczy ja oczywiście znam całą sytuację, znam argumenty różnych stron tego, tego sporu, który powstał w Polsce.
Chodzi o decyzję ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza z grudnia ubiegłego roku, który odwołał dotychczasowe władze mediów publicznych i powołując się na kodeks spółek handlowych, przekazał władzę w mediach swoim ludziom.
Jaką rolę zaczęły odgrywać media publiczne przez ostatnie lata w Polsce w kontekście zamachu na wolność wyborów, w kontekście niszczenia ludzi, w kontekście napiętnowania.
Mimo wątpliwości, czy Sienkiewicz miał prawo tak zrobić, Adam Bodnar poparł jego decyzję.
To jest sytuacja absolutnie szczególna. Dla mnie jednak w tym sporze rozstrzygające jest stanowisko pani profesor Ewy Łętowskiej. Ona, pani profesor zawsze była dla mnie największym autorytetem prawniczym.
Tu przypomnijmy, że profesor Ewa Łętowska to była rzeczniczka praw obywatelskich i sędzia Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku. W portalu konstytucyjny kropka p l opublikowała ten tekst, w którym rozważa, czy decyzja ministra kultury o wykorzystaniu kodeksu spółek handlowych w sprawie mediów publicznych może mieć, tu cytat, zakotwiczenie w konstytucji.
Pani profesor powiedziała coś takiego, że w momencie, kiedy mamy stan tak głębokiej niekonstytucyjności, jeżeli chodzi o funkcjonowanie instytucji, jakim stały się media publiczne, to należy poszukiwać tych środków prawnych, które pozwolą na to, aby przywrócić normalne funkcjonowanie tej instytucji. I w tym przypadku ten środek prawny, który został wybrany, to jest Kodeks spółek handlowych, a następnie ta procedura dotycząca likwidacji spółki. Absolutnie nie mam z tym kłopotu, że na takie rozwiązanie pan minister Sienkiewicz się zdecydował.
Z całym szacunkiem do pani profesor Łętowskiej, no ale ona nie jest źródłem prawa. Czy pan może dzisiaj powiedzieć?
No nie, no dobrze, ale mamy źródło prawo, jakim jest Kodeks spółek handlowych i wykonywanie...
Ale pan sam w dwa tysiące szesnastym roku się temu sprzeciwiał.
Tak, tylko że pani redaktor, w dwa tysiące szesnastym roku byliśmy absolutnie zupełnie innej sytuacji, tak?
Telewizji publicznej rządzonej przez pani kumpli z
W dwa tysiące szesnastym roku sytuacja była inna. Wtedy Zjednoczona Prawica chciała przejąć media publiczne. By to sobie ułatwić, uchwaliła przepisy, na mocy których to ówczesny minister skarbu powoływał szefów tych mediów. Jak wiemy, władza szybko zrobiła z nich swoją tubę propagandową.
Wnoszę o stwierdzenie niezgodności poszczególnych przepisów ustawy.
Wtedy to rozwiązanie zaskarżył do Legalnego Trybunału Konstytucyjnego Rzecznik Praw Obywatelskich Adam Bodnar. Oto fragment jego skargi.
Czy minister właściwy do spraw Skarbu Państwa w ogóle mógł takie decyzje i rozstrzygnięcia podejmować?
Swobodne i dowolne powoływanie i odwoływanie władz mediów przez ministra oznacza ich stałą zależność od rządu.
Dzisiaj Adam Bodnar nie widzi problemu w tym, że nowe władze mediów publicznych miałyby być uzależnione od ministra z rządu, w którym Bodnar zasiada. A nie jest tak, że postawiono pana przed faktem dokonanym? To było w ogóle z panem konsultowane?
Oczywiście było, te rzeczy są ze mną konsultowane.
Co ważne, tydzień po nagraniu tej rozmowy z Adamem Bodnarem Sąd Rejestrowy nie wpisał do Krajowego Rejestru Sądowego władz spółek medialnych powołanych przez Bartłomieja Sienkiewicza. Uznał, że minister kultury nie był organem uprawnionym do dokonania zmian. Dla porządku dodajmy, że ta decyzja sądu, gdy została ogłoszona, nie miała już znaczenia, bo w międzyczasie, po zapowiedzi prezydenta Dudy o zablokowaniu finansowania dla mediów publicznych, Sienkiewicz postawił media publiczne w stan likwidacji. Referendarze Warszawskiego Sądu Rejonowego odrzucili jednak jego wnioski o otwarcie likwidacji T V P i Polskiego Radia. To nieprawomocna decyzja i nie przerywa samego procesu. Inne sądy rejestrowe w Polsce przyjęły podobne wnioski o otwarcie likwidacji regionalnych rozgłośni Polskiego Radia. I tu powstaje pytanie, czy Adam Bodnar przy przywracaniu porządku między innymi w sądownictwie wybierze drogę niebudzącą wątpliwości. On sam odpowiada tak. PiS jak wprowadzał swoje zmiany, to często bez podstawy prawnej mówił, ale taka jest wola suwerena. I teraz ja pytam, czy Adam Bodnar jako minister sprawiedliwości i prokurator generalny, jako legalista, jest w stanie tak trochę się nagiąć i powiedzieć, ale tego oczekuje społeczeństwo?
Społeczeństwo oczekuje determinacji, społeczeństwo oczekuje rozliczeń, społeczeństwo oczekuje państwa praworządnego, ale nie można osiągnąć efektu praworządności jednocześnie łamiąc reguły.
Takiej postawy, działania zgodnego z regułami spodziewają się po nim ci, którzy go znają i z nim pracowali.
Pozmieniano prezesów sądów, zmieniano K R S.
To Krzysztof Olkowicz, radca prawny z Pomorza, wcześniej zastępca Bodnara w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich i pracownik tego biura.
Ja tak strasznie ufam w to, że lepszych ludzi od tych, którzy za to się wzięli, nie będzie dzisiaj.
Marka Adam Bodnar, marka prawo, konstytucja, praworządność jest chyba znacznie silniejsza od takich pokus, żebyśmy to zrobili na skróty.
A to Jarosław Gwizdak, były sędzia i przyjaciel Bodnara.
Mogę założyć, że on tam na pewno poszedł z planem. Na pewno tam poszedł ze swoim planem, na pewno jest przygotowany. To jest też to, o czym mówiłem. Jest przygotowany.
Na pewno tą ramą jest konstytucja.
Mówi doktor Hanna Machińska, była zastępczyni Bodnara w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich.
Nie wyobrażam sobie, żeby podjął Adam Bodnar jakiekolwiek działania sprzeczne z konstytucją.
Oboje nasi rozmówcy wskazują, że Bodnar podjął się potężnego prawniczego wyzwania.
To jest zadanie trudniejsze niż w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Dlaczego trudniejsze? Bo w osiemdziesiątym dziewiątym roku jednak wiedzieliśmy wszyscy, że płyniemy w jedną stronę i nawet ci, którzy byli po drugiej stronie, wiedzieli, że nie ma odwrotu od tego.
To jest sytuacja zupełnie inna niż ta, która była po osiemdziesiątym dziewiątym. To była normalnie zmiana ustroju, a teraz jest w pewnym sensie przywracanie ustroju. Coś, czego w sumie nikt jeszcze nie robił.
Zrobić ma Bodnar. Choć to nie było takie oczywiste. Po tym, jak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku skończyła się jego kadencja Rzecznika Praw Obywatelskich, Bodnar został dziekanem Wydziału Prawa na Uniwersytecie S W P S. Jego głos nie zniknął.
Nie można naprawiać praworządności, przestrzegania zasady praworządności metodami, które są sprzeczne z konstytucją.
Nie zszedł z drogi upominania się o praworządność.
Dyscyplinarnych.
Ale wydawało się, że na tym poprzestanie.
Mówiłem o tym, że
Tymczasem, jak mówi Krzysztof Olkowicz, przypomnijmy, to były zastępca Bodnara, a potem jego współpracownik w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich, Bodnar zapowiadał mu, że to nie koniec jego publicznej działalności.
już dwa, trzy lata temu rozmawialiśmy o tym, że ma w planach start do Senatu, więc nie byłem tym zaskoczony.
To byłoby bez sensu, gdyby moje życie miało polegać na tym, że ja kończę z sukcesem misję rzecznika, później jestem profesorem i później co, całe życie mam wracać do tej pamięci, kiedy byłem rzecznikiem i walczyłem o różne wartości.
Poproszę, panie profesorze, Adam Bodnar.
Czułem, że aby dokonać rzeczywistej zmiany, to nie wystarczy, że będę występował z pozycji komentatorskich, tylko że muszę po prostu wejść do polityki.
I wszedł z przytupem. W wyborach rozbił bank. Dostał blisko sześćset trzydzieści tysięcy głosów i z tym rekordowym w tych wyborach wynikiem uzyskał mandat senatora.
Adam Piotr Bodnar.
To był taki pewien papierek lakmusowy, czy, czy wielki papier lakmusowy, no bo to jest coś niesamowitego. Nagle człowiek w sumie spoza polityki, ale rozpoznawalny, dostaje trzy czwarte, niemalże trzy czwarte miliona głosów. No to
No to może drażnić kolegów z koalicji.
ja myślę, że to na pewno drażni. Ja myślę, że to na pewno drażni, no bo nie jeden chciałby, chciałby takiego, takiego wyniku.
Tym samym, jak mówią nasi rozmówcy, dostał też szeroki mandat społeczny do przywrócenia porządku konstytucyjnego.
On jest przed nami odpowiedzialny. Gdyby on powiedział dzisiaj, nie, nie, słuchajcie, to bardzo przepraszam, ja już swoje zrobiłem, a teraz niech inni robią, to ja bym się z taką postawą nie zgodziła.
Nie pomyślał pan sobie, wiedząc, jaka jest rzeczywistość? Oszalał? Przecież to się albo powiedzie, albo się nie powiedzie. A jak się nie powiedzie, to porażka.
Ja sobie zadawałem inne pytanie. Jak nie on, to kto? Kto będzie lepszym? Kto daje większą gwarancję?
I te same pytania postawił sobie Bodnar.
Wydaje mi się, że jestem w takim wieku i w tym momencie życia, że trzeba brać się także za misje te najtrudniejsze, które także mogą się wiązać z, z potencjalną klęską.
Żeby wytłumaczyć, dlaczego misja, której się podjął, może zakończyć się klęską, wracamy do wspomnianego już projektu ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa.
Mamy wielką nadzieję, że ta ustawa zostanie przyjęta, że zostanie następnie podpisana przez prezydenta.
Szukamy takiego rozwiązania, które może być do zaakceptowania przez pana prezydenta. Ale jaka będzie postawa? Sami widzimy, że postawa prezydenta w różnych kwestiach się zmienia i faluje, tak czasami.
Ale nawet gdyby, panie ministrze, to przecież w każdej chwili grupa posłów z Prawa i Sprawiedliwości, która zapewne będzie bronić zmian, które wprowadziła, wniesie skargę konstytucyjną. A co zrobi Trybunał Konstytucyjny, to możemy sobie już dzisiaj powiedzieć.
Oczywiście tak, ja zdaję sobie sprawę z tych wszystkich okoliczności, natomiast to nie wszystkie niebezpieczeństwa tego typu nie zwalniają nas z odpowiedzialności.
Zobrazujmy na grafice niebezpieczeństwa, o których mówi Bodnar. W dwa tysiące siedemnastym roku ówczesna sejmowa większość zdecydowała, że to nie sędziowie, jak było wcześniej, a politycy wybiorą sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa. I tak się stało. Wbrew konstytucji skład Krajowej Rady Sądownictwa wybrała głównie Zjednoczona Prawica. A autorem tych zmian był prezydent Andrzej Duda.
W moim przekonaniu następuje pogłębienie demokratyczności, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Bo nie jest tak, proszę Państwa, że sędziowie będą sami sobą rządzili i sami decydowali tylko i wyłącznie w swoich prawach, w sprawach i nikt na to nie będzie miał żadnego wpływu.
A tego właśnie chce Bodnar, aby to sędziowie wybierali sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa. I tego między innymi dotyczy jego projekt. I teraz prezydent, który jest współtwórcą obecnej Krajowej Rady Sądownictwa, i to jest pierwsze dla Bodnara ryzyko, może ustawę zawetować. Sięganie po weto sygnalizował podczas inauguracji obecnej kadencji Sejmu.
Nie zgodzę się na żadne obchodzenie czy naginanie prawa.
Gdyby jednak prezydent ustawę podpisał, można założyć, i to drugie ryzyko dla Bodnara, że swoich zmian będą bronić politycy Zjednoczonej Prawicy.
Jeżeli prezydent podpisze, to dzisiejsza większość, dzisiejsza opozycja, przepraszam, natychmiast zaskarży taką ustawę do Trybunału Konstytucyjnego i z całą pewnością yy, wiemy, jaki będzie rezultat.
Tłumaczy profesor Mirosław Wyrzykowski, sędzia Trybunału Konstytucyjnego w stanie spoczynku, były nauczyciel akademicki Bodnara i jego były doradca w Biurze Rzecznika Praw Obywatelskich.
Przekonania moralne
Profesor przypomina, że w Trybunale Konstytucyjnym Julii Przyłębskiej zasiadają byli posłowie Prawa i Sprawiedliwości,
Konstytucja nie stanowi, że to Sejm,
którzy Bodnara, gdy był Rzecznikiem Praw Obywatelskich, traktowali tak.
To jest związane z orzekaniem osób, które moim zdaniem są nieuprawnione do orzekania.
I mówi to organ konstytucyjny w państwie.
Tak mówię to.
Komisja Europejska, Komisja Wenecka, O N Z i szereg innych organów.
Pani poseł, jesteśmy w Polsce, w państwie suwerennym. I zgrozo, że takie treści padają z ust przedstawiciela władzy konstytucyjnej. To jest potwierdzenie tego, że pańskie wystąpienie było i jest manifestem politycznym. Pan nie reprezentuje obywateli. Pan nie występuje w obronie praw obywateli.
Panie Piotrowicz, naprawdę.
Nie przerywać.
Pan realizuje misję polityczną.
Narasza, narusza pan powagę tej, tej komisji.
Pan rzecznik jest elementem, jak powiedziałam, politycznej opozycji, części lewacko-lewicowej.
Rzecznik zajmował się głównie działalnością polityczną, antyrządową, bojkotuje reformy, bojkotuje działania legalnie wybranych władz, występuje za granicą przeciwko polskiemu rządowi.
Zatem ten pierwszy krok do przywrócenia ładu w sądownictwie, czyli przygotowany przez Bodnara projekt ustawy dotyczącej Krajowej Rady Sądownictwa, zależy od prezydenta lub upolitycznionego, do czego prezydent się przyczynił, Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej. A tu przypomnijmy, że na liście spraw pilnych do uzdrowienia, poza tak zwanymi neosędziami, którzy awansowali lub trafili do sądownictwa po nominacji nielegalnej Krajowej Rady Sądownictwa, chodzi już o blisko dwa i pół tysiąca osób, są też dublerzy ze wspomnianego już Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej, czyli osoby wybrane przez Zjednoczoną Prawicę na miejsca już zajęte.
Ale w każdej z tych spraw Adam Bodnar studzi oczekiwania.
Jeżeli zmiany dotyczące praworządności, negatywne zmiany, trwały osiem lat i polegały na budowaniu tego podwójnego systemu prawnego, odbywały się w poczuciu całkowitego braku odpowiedzialności za podejmowane decyzje, podporządkowywania politycznego poszczególnych organów władzy, to nie można tego wszystkiego naprawić w miesiąc, dwa miesiące czy trzy miesiące. Potrzebujemy czasu.
Adam Bodnar będzie poddany różnego rodzaju y, presjom. Presja pierwsza, może nie najtrudniejsza, ale najbardziej widoczna, to będzie presja dzisiejszej opozycji. Ale będzie też poddany presji środowiska prawniczego. Dla jednej grupy tego środowiska będzie zbyt radykalny. Dla drugiej grupy będzie uważany za zbyt łagodnego.
Presja jest. Szybkich zmian i decyzji oczekują niektóre środowiska prawnicze, w tym największe sędziowskie Stowarzyszenie Iustitia.
Igor Tuleja, Sąd Okręgowy w Warszawie.
W dniu, w którym Bodnar ogłosił projekt ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa, Stowarzyszenie Iustitia w swoich mediach społecznościowych opublikowało te nagrania, w których wystąpili szykanowani za poprzedniej władzy sędziowie.
Miesięcy nie mogłem pracować, bo byłem bezprawnie zawieszony. Iustitia przygotowała projekt ustawy o Krajowej Radzie Sądownictwa.
Przypominają oni, że Iustitia jeszcze przed wyborami przygotowała ustawy, które w ocenie sędziów, członków tego stowarzyszenia, załatwiają problem nie tylko nielegalnej Krajowej Rady Sądownictwa, ale też wspomnianych neosędziów.
Zapoznajcie się z nim.
Te nagrania to czytelny sygnał do Bodnara, aby przeforsował rozwiązania Iustitii.
To jest jedna z pierwszych takich zagadek, jak się odnieść, jak się odnaleźć właśnie wobec środowiska sędziowskiego, które też niesamowicie jak gdyby urosło w tych ostatnich czasach.
Adam Bodnar jest człowiekiem, który wie, jakie ma kompetencje, jakie ma instrumenty działania, co to jest konstytucja i nie sądzę, żeby powstała sytuacja, w której nie będzie wierny sobie.
Adam Bodnar jest teraz przedstawicielem władzy wykonawczej. Władza sądownicza jest władzą odrębną od innych władz, jak stanowi konstytucja. Przypomnijmy to sobie. Może zostać również znielubiony no, przez tych, którzy dotychczas mu sprzyjali. To tak się niestety dzieje.
Bo to środowisko bliskie Bodnarowi, z którym jeszcze jako rzecznik praw obywatelskich, ale też gdy przestał nim być, dopominał się, by władza przestrzegała prawa. Tu widzimy go na wspólnej konferencji z sędziami ze wspomnianego Stowarzyszenia Iustitia. W pierwszych dniach urzędowania jako minister Bodnar spotkał się z profesorem Krystianem Markiewiczem, szefem Iustitii. Czym stowarzyszenie pochwaliło się w swoich mediach społecznościowych.
Może pan liczyć na nasze wsparcie i wiedzę w budowaniu sprawnych, sprawiedliwych i stabilnych sądów, opartych na fundamencie rządów prawa.
Dziękuję za wsparcie i deklarację wspólnych działań na rzecz przywracania praworządności.
Gdyby tutaj byli ci sędziowie związani ze Zbigniewem Ziobrą, a pod spodem odpowiedział im Zbigniew Ziobro.
Mhm. Nie, jak najbardziej. Ja też miewam z tym problem. To znaczy miewam problem z takim momentem, kiedy musimy to po prostu oddzielić i sobie też powiedzieć. Znaczy czekam na, na jakieś lekkie tupnięcie nogą i też powiedzenie, okej, szanowni państwo sędziowie, no to teraz ja jestem ministrem, wy jesteście sędziami, waszym zadaniem i zajęciem jest przede wszystkim, przede wszystkim sądzenie. To, to, co nam może w jakimś stopniu to nie tyle usprawiedliwiać, ale uzasadniać, to jest właśnie ten czas, powiedzmy, miesiąca miodowego.
Dla mnie jest naturalne, że na tym, tym pierwszym etapie, jeżeli ktoś zostaje ministrem sprawiedliwości, jest deklaracja ze strony różnych środowisk dotyczące współpracy.
Ale teraz to nie z sędziami, a z politykami Bodnar będzie ustalał swoje posunięcia. I to tu mogą pojawić się największe oczekiwania. Ma wokół siebie polityków, oni złożyli pewne obietnice wyborcze i wiedzą, że od nich zależą. Presja na pewno się pojawi w pewnym momencie, potrzebujemy efektów. I co wtedy zrobi?
Z góry tym politykom mogę powiedzieć, niech nie oczekują, że Adama Bodnara można poddać jakimkolwiek naciskom. W mojej ocenie, jeżeli takie będą, to będą skazane na niepowodzenie.
Tu nie mam wątpliwości. Znaczy myślę, że jeśli zostanie postawiony przed jakimś takim trudnym wyborem, żeby właśnie trochę pójść na ustępstwa, czy trochę giąć ten kręgosłup, to myślę, że raczej zrezygnuje, niż się temu podda. Bo to jest też kwestia jego wiarygodności, to jest też kwestia takiego jego brandu, w którym był.
Ta wiarygodność, jak mówią nasi rozmówcy, zależeć będzie od tego, czy jako polityk pójdzie drogą, którą sam wytyczył jako rzecznik praw obywatelskich.
Musimy Polskę doprowadzić po prostu do, do zwyczajnych, normalnych reguł praworządności.
I pan to zrobi.
Ja to, ja to, tak, ja to zrobię. To znaczy ja to zrobię, ale nie sam, tylko przy wsparciu obywateli, moich współpracowników i wszystkich, którym na tym zależy, i przy wsparciu też partnerów tej koalicji piętnastego października, którzy wiem, że głęboko w to wierzą.
Marta Gordziewicz, T V N dwadzieścia cztery.